Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w God of War. Tak jak widzicie, tak chyba nie za bardzo mamy tutaj możliwość przejścia. Udało nam się tutaj otworzyć jakiś, nie wiem, to jest jakaś brama, jakieś elementy z wody wypłynęły i zobaczmy, gdzie teraz mamy się kierować. Przepłyńmy przez to. Nie wiem, czy coś się stanie, czy też nie. Ciekawie, ciekawie. Dobra.
Szkoda, że elfy żyją w niezgodzie. Alfheim to przepiękne miejsce, ale wojna wszystko psuje.
Wystarczy. Rozmawiamy na łodzi. Teraz się skupmy.
Ojcze! Kolumny i pierścień tworzą elficką runę!
Co jest napisane?
Beze mnie lub pode mną licz się ze śmiercią bystrą, lecz wewnątrz ciebie jestem życiodajną iskrą. Tak, woda pasuje.
Chłopcze!
To znowu głosy, ale inne, mniej gniewne. Prosiły o pomoc.
Jesteśmy tu po światło. Nie obchodzi mnie, czym są i czego chcą.
Ciebie nic nie obchodzi.
Masz coś do powiedzenia?
Nie. Lugr. Co się dzieje?
Wow.
Rany! Zobacz! Ojcze, głosy, które słyszałem, ciężko było je rozróżnić, ale wydaje mi się, że w tle słyszałem mamę.
Tak? To niemożliwe.
Wiem, co słyszałem.
Atreusie, dosyć.
Ten wygląda inaczej. Spójrz na te rogi.
Staj za mną.
Kurczę, to chyba jakiś dowódca.
To nie brzmi dobrze. Uważaj, ojcze!
Wow! Załadujmy sobie furię. Pięknie. Pięknie. A, jeszcze tutaj troszkę mu życia zostało. Dobra. Dobra, zamrożeni.
Nie jestem gotów!
I jeszcze ten.
Uwaga! Przepraszam, nie mogę!
Dobra, wykończmy go. Pięknie. Jakiś cień mi tu jeszcze lata. Ale to chyba wszyscy. No dobrze, niby mamy się kierować tutaj, ale widzę, że tu jeszcze coś mamy.
Nie podchodź do klatek.
Czemu są zamknięte?
<laughs> Zaraz się przekonamy.
Przygotuj się.
Co? Jazda!
Dobra. Nic nie wyskoczyło. Jeszcze. Ła, dobra. <laughs> Dobra, wykończmy go.
Gotów, ojcze! Mam nadzieję, że było warto.
O, tutaj mamy roślinkę. Okej, dobra, czyli wychodzi na to, że jest tutaj więcej tych pnączy, które trzeba przeciąć. No raczej przez to nie przeleci. Kurczę, od której strony by to zrobić? Hmm. Chodzi na to, że chyba tylko stąd.
Atreusie, do mnie!
Dobra, idę.
Jak to zrobić? Skoro jedna jest tu... Hmm. Zastanawiające. Dałoby się to jakoś tutaj przepchnąć, ale za życia nie przeleci, nie ma takiej opcji. A stąd to też nie przejdzie, bo to musi na wprost lecieć.
Dziwne. Tutaj nie ma żadnego przejścia. Przynajmniej nic nie widzę. Ale obok jeszcze... A coś tu jeszcze mogę zrobić? Nie, nie mogę nic kliknąć. Hmm.
Nista!
Bo ty, Atreus, nie możesz strzelić. Bo tutaj jeszcze drugie było przejście. Zobaczymy, może tutaj coś się uda. A ja nie mogę tu nic kliknąć. No elo. To jest jakieś zepsute chyba. Zobaczcie, no jest jakieś takie wygięte. Jakieś lustereczko. A tutaj coś jest, patrzcie. A, okej, dobra, czyli tutaj mamy po prostu jakieś srebro. No zastanawia mnie teraz to, co by tutaj ogarnąć. Gdzieś musi być jakaś... Co by tu zrobić? Są dwa pnącza i z tej strony nie mogę tego przeciąć. Ewidentnie. Mogłabym z tej, z tym, że nie widzę tego drugiego. Kompletnie. Przecięcie jednego nic mi nie daje, ale na pewno będzie trzeba się tutaj jeszcze wrócić, więc może wstrzymajmy się z tym na razie, bo... O, patrzcie, tu jeszcze coś jest. Chociażby dlatego, że może jeszcze uda się te klatki otworzyć, może tam będzie jakieś przejście. Dobra, weźmy nasz topór. Po prawej jest skrzynia.
Uwaga! Gotowy! Nista!
Ej, on się obronił od strzału. Przebrzydły, no. O kurde, ale we mnie strzelił.
Nista! Gotowy do akcji!
O, ale to wybucha! Co się bronisz? To masz... Ej, no w nogę celowałam.
Mogę już ruszać!
Dobra. Pokonany. Patrzcie, tu jest z kolei druga skrzynia. Takie C R N jakby. Ale trzeba by było gdzieś znaleźć te elementy, żeby je zestrzelić. Dobra, tu jest jeden. Tak jakby za ścianą. Hmm. Ciekawe. Dobra, zakręćmy tym. O! Mogę w to? Dobra. Jedna pieczęć ogarnięta. Kurde, a ta druga była gdzieś za mną. Zamroźmy to. A, ona jest tam u góry. Dobra, czekajcie. Co to by mi dało, jakbym tutaj zeszła? No nie szczególnie cokolwiek. A, teraz mam przejście.
Ten korytarz doprowadzi nas do świątyni?
Przekonamy się.
A można do góry jechać? Nie, tylko w dół. I to dwie powierzchnie. Dobra, zobaczmy, co jest na tym poziomie. O! Jest runa. Mogę ją rozwalić ręką? Mogę. W sensie to są pieczęci. Nie wiem, czemu ja to cały czas nazywam runami. A, i tutaj bym musiała wjechać. Patrzcie. Dobra. O! Karwasze runiczne. Podstawowy, ofensywny pancerz zwiększający wartość run. Zobaczmy. No niby trochę lepszy, jeśli chodzi o runy i obronę, ale zmniejsza witalność, szczęście i siłę. Więc no nie, da, nie za bardzo mnie tutaj to przekonało.
Gdzieś jeszcze jest jeden element do tego, do tej skrzyni. Gdzie on może być? Gdzieś schowany pewnie. Nie ma tu na dole? Zobaczmy jeszcze, jak tutaj zjedziemy, bo się tam nie rozglądałam za bardzo. Tutaj jeden zrobiliśmy. No raczej bez sensu, jakby gdzieś tutaj aż było. Nie, wydaje mi się, że raczej w tej lokacji. Tylko gdzie? Zamroźmy teraz. Jest.
No nieźle. Sprytne. Bardzo.
Dobra, mamy skrzynię. Tak jest, kolejne jabłko Idun. Mamy już dwa z trzech. Jeszcze jedno i będziemy mogli sobie po raz kolejny zwiększyć pasek życia. No to teraz myślę, że śmiało możemy już iść. A ty, Atreus, tam zostałeś? No co ty? Przecież mogłeś tam utknąć. Dobra.
Myliłeś się wtedy.
Tak.
Znam głos mamy lepiej niż ktokolwiek. To była ona.
Ona odeszła, chłopcze. Koniec tematu.
Dobrze.
O kurczę. Tu mamy jakieś przejście. Ale to nic nie daje. Tu mamy stworki. Jak się dostać do tego?
Dobra, tu mi się tylko... No, czyli tutaj jakbym chciała się cofnąć z powrotem, to mogę tędy przejść, no ale to mnie nie interesuje. Dobra, tutaj mamy jakieś przejście, więc chodźmy tędy. Zobaczmy zatem. Tutaj mamy te rośliny. Dobra, no to idziemy do góry. O nie! O, wy przebrzydłe. Jak one śmiesznie gadają. Ale was teraz szałem rozwalę. Przebrzydłe na drugim poziomie, no. Oddawać Atreusa. W ogóle mamy jakiś nieskończony szał. Ono tutaj. Ktoś jeszcze? Jak ja mam tam dojść?
Trzymaj się, chłopcze! Walcz!
Ojcze, szybko! Zostawcie mnie!
A się odpaliło Kratosowi, no.
Czekaj, chłopcze!
Dobra.
Dzięki. Nie ma przejścia. Szkoda, że cięciwa wiedźmy już nie działa.
Zbierzmy tutaj wszystko, co mamy. Czyli tak, tutaj jest przejście, ale potrzebujemy tej strzały. Tutaj jest porośnięte tą rośliną, ale już wiemy, jak ją usuwać. Tylko gdzie ma... A, tutaj. Swój... O nie! Dobra, jest tego więcej. Zobaczmy z drugiej strony. Nie, no tutaj jest jedno. Czemu to odżywa? Hmm, ciekawe. Tu jest jakieś przejście. Zobaczmy. No ciekawe, nie widzę tutaj, żeby była jakaś inna możliwość jeszcze. Widzę tylko jedną roślinkę. Ale ewidentnie gdzieś jest jeszcze jeden konar. No dobra, może jeszcze z tej perspektywy tutaj nie jestem w stanie tego zobaczyć. Czyli tak, tu nie przejdę, bo nie mam strzał. Tam też nie. No to chodźmy tędy.
Jesteś pewien, że wiedźmie nic nie jest? Mam nadzieję, że nie zginęła.
Wiedziała, co robi.
No tak.
Ej, tu jest skrzynia. Tu jest przejście. To jest zablokowane. Czyli tak jakby powinnam iść tędy.
Czyli co, mam tu zeskoczyć?
O, jest tego więcej.
Dobra, tu jest ta roślina.
Jeśli zepniemy dość, most nad nami powinien się pojawić.
Jasne.
Spodziewaj się kłopotów.
Jasne.
Okej, czyli tutaj sobie odblokowaliśmy przejście. Co ciekawe, most sam się pojawił. Dobra, i co teraz? Co mi to dało? To u góry jest jakoś połączone. A, dobra, kurczę, nie zauważyłam. Tu się możemy wspiąć. O!
Czekam. Tyłu!
Pięknie.
Nad tobą, uwaga, ogień!
Tutaj jest.
Nista! Kiedy elf!
Dobra.
Moment! Mogę działać. To jeden z pradawnych!
Świetnie. Co to jest?
Jak zabić coś z kamienia?
Znajdź jego słaby punkt!
Nie!
Nista! Powiedz kiedy! Oderwałeś jego kawałek!
Wykorzystajmy to przeciwko niemu!
Rany! Nie wierzę, że zadziałało! Lista!
Orzesz!
Mogę działać.
No, otwórz oczko.
Ogień! Uwaga!
Dobra, tutaj mamy kawałki.
Odkryj się!
Świetnie.
To twoja szansa! Ja!
Dobra, tutaj są. Świetnie. Szybko do środka.
Ogień! Uwaga!
No, mrugnij. Aj!
Zostało dwóch! Za tobą! Gotowe! Lista! Za tobą! Uwaga, ogień! W gotowości! Lista!
Dobra.
Nowy punkt!
No, pokaż się. Szybciutko.
Ogień! Uwaga!
Dobra, po nim.
Nie poszło łatwo, co?
Uff. Dobra, udało się.
No, oto jest.
Zachowaj czujność, chłopcze.
Podzielone serce Alfheimu. Rzadki przedmiot, zaklęcie. Zmniejsza obrażenia od wszystkich ataków ciemnych elfów o dwanaście procent. Kumuluje się maksymalnie do trzydziestu sześciu. Nice. Zbierzmy sobie tutaj wszystko. Mamy też skrzynię.
Widzę coś na górze.
Nawałnica Njorda. Szybki runiczny atak. Szybki wirujący atak, który pozwala od, który odrzuca pobliskich przeciwników i zadaje poważne obrażenia. O! Zwiększa liczbę obrotów przytrzymując R jeden. Dodatkowo wywołuje niewielką trąbę powietrzną. A użyjmy sobie tego. Wygląda ciekawie. No dobrze, moi kochani, tym samym również będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!